Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Medieval Dynasty i gram, moi drodzy, na nowej mapce, która jest do, między innymi do grania w koopie, ale można też grać w gierkę solo. Ja teraz właśnie w takiej gierce solo jestem i, moi drodzy, od ostatniego odcinka troszeczkę się tu wydarzyło. A wydarzyły się, moi drodzy, budynki i i inne jakieś struktury, które się pokazały, po-, pokazały, pojawiły w mojej wiosce, które w zasadzie wybudowałem w mojej wiosce, ponieważ, ponieważ troszeczkę sobie pograłem i postanowiłem troszeczkę rozbudować infrastrukturę wioseczki i teraz wam wszystko opiszę. Tutaj, moi drodzy, powstał warsztat. Warsztat, w którym jeszcze nikt nie pracuje, w którym można sobie na przykład zrobić deski albo drewno opałowe. Tak, powstał pie-, pie-, jednym z pierwszych budynków, które postawiłem oprócz domu, to był magazyn zasobów, ponieważ w budynku mam skrzyneczkę, która jest niewielkiej pojemności, a tutaj w tej skrzyneczce można pomieścić aż tysiąc kilogramów rzeczy, więc to mi się na-, napra-, naprawdę przyda. W międzyczasie będę mógł na przykład tutaj sobie zrzucać różnego rodzaju rzeczy, kamienie i tak dalej, żeby tego nie pchać do skrzynek, żeby było, żeby było na wierzchu, że tak powiem, i żeby to ładnie wyglądało. Mam nadzieję tylko, że itemki, które będę tu pozostawiał, nie będą znikać. Tutaj, moi drodzy, jest mój domek, który już znacie. A nie, nie znacie, przepraszam, bo w ostatnim odcinku było puste pole, tutaj jeszcze nic się nie działo. Tak, a tutaj jest mój domek. Jest to chata zrobiona z wikliny. Niestety, powiem wam szczerze, zakręciłem się troszeczkę i ten domek taki powstał. Zapomniałem o tym, że można ulepszyć ściany i no i taki został, no nie? Kiedyś może jako właściciel tutaj ziemski pobuduję inny dom, w którym będę mieszkał, na przykład z kamienia, taki otynkowany, taki wiecie, na bogato, no nie? Na razie taka chata mi wystarczy, jako że jestem sam w tej wiosce, więc jak najbardziej jest to uzasadnione. Tutaj, moi drodzy, jest... Co to jest? Warsztat. Tak, to jest warsztat. W warsztacie możemy stworzyć na przykład różnego rodzaju pojemniczki, ozdoby i tak dalej. Wiem, że w niektórych y, pojemnikach można, niektórych pojemników można używać do tego, by y, magazynować w nich przedmioty.
Could eat a horse.
Zjadłby konia, kurczę, głodny jest. Muszę zjeść jakieś coś. Surowe mięso. Tutaj mam pieczonego mięska trochę, więc zjem sobie pieczonego mięska, żeby nie umrzeć wam tutaj na odcinku. Prawie dosyta się najem i napiję się wody, moi drodzy, prosto z jeziorka. Dobrze, tą wodę można pić. Później mieszkańcy, którzy będą tu mieszkać, niestety nie będą mogli pić tej wody, więc będę musiał wybudować studnię.
Tak, to mamy już omówione. Tutaj te mury, które tam widać, to jest piastowia. Tak, to jest piastowia. W niedalekim sąsiedztwie piastowi się pobudowałem, żeby mieć blisko do y, ludzi, <laughs> że tak powiem. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj, moi drodzy, też zaczyna powstawać budynek, a jest to magazyn żywności. Tak, magazyn żywności to jest. Troszeczkę mi tutaj jeszcze... O, nawet mam jeszcze jakieś kłody, to wykorzystam. Dobra. Ten magazyn żywności będę chciał zbudować. No i tutaj jeszcze jest yy, dopiero jakby zarys yy, studni. Tak, to o czym mówiłem, że ludzie po prostu, którzy tu będą mieszkać, nie będą mogli pić wody z tego jeziorka, więc będzie im potrzebna studnia, żeby przeżyć. Tak, studnia i magazyn żywności to jest must have, jeżeli chodzi o populację, którą, która będzie zamieszkiwała naszą wioskę. Tutaj powstało pole. Pole, które jest na razie, nic się nie dzieje, ponieważ nasiona, które posiadam, a nie wiem, czy w ogóle posiadam jakieś nasiona, zaraz sprawdzę, bo, bo naprawdę nie wiem do końca. Len, ale len nie jest nasionem, to już jest gotowe zboże. Nasiono buraka. Tak, nasiona buraka będę mógł zasiać wiosną, więc niestety, a buraczki będą mi potrzebne, ponieważ muszę zrobić zadanie dostarcz do Pozdomir burak X siedemdziesiąt. <laughs> Tak, siedemdziesiąt buraków będę musiał dostarczyć. Mógłbym pewnie gdzieś je znaleźć, ale na razie nie miałem czasu, żeby szukać, więc stwierdziłem, że chyba sobie je wyhoduję. Będę miał tutaj pole buraków, tak. Ale to dopiero na wiosnę. Mam teraz lato, więc jeszcze dwie pory roku przede mną. Tak, jesień i zima. I wczesną wiosną zaraz zasieję buraki. E, tutaj jeszcze powstało, jeżeli chodzi o całą infrastrukturę mojej wioski, powstał domek myśliwego. To jest ten domek, czyli chatka myśliwska, poziom pierwszy, w którym można zbudować wszelkiego rodzaju broń do polowania, na przykład łuki, strzały. I nie wiem, czy to było wcześniej, w poprzedniej wersji gry, ale jest tutaj suszarka na pranie, w której możemy wysuszyć mięso oraz ryby. A może sobie wysuszę, zobaczcie, jak to będzie działało. Wysuszę wszystkie dziesięć mię-, mię-, mięsek, wysuszę. Kurczę, ja myślałem, że on tutaj powiesi to mięso czy coś. O nie, to będzie tak długo to robił, dopiero pierwsze. Mięska troszeczkę mi się nazbierało, bo ostatnio byłem na polowaniu, bo tu zobaczcie, nawet przez okno widać było, o widać ją jest. Tutaj sarny biegają wszędzie dookoła. Zobaczcie, całe stado saren prosto pod chałupę podeszły. Więc O, nawet widać tutaj jeleń próbuje się dostać do środka. No i dobra. Zrobione. Ja myślałem, że, myślałem, że to będzie tak fajnie, że tu powiesi, to i będzie sobie wisiało i że wtedy będzie można to sobie pozbierać. No ale nic. Jest jak jest. O, spójrzcie, te sarny sobie tam łażą. Od czasu do czasu wychodzę na polowanie i sobie z tego statka tam jedną, dwie łanie lub jelenia. No, sarna i jeleń to dwa gatunki. No dobra, niech wam będzie. Jed- samca lub samicę sobie ubijam, by stworzyć sobie jedzonko. Właśnie, a czy mi się jedzonko... Niech ja spojrzę. Suszone mięso. A rudy miedzi znalazłem. W jakimś koszyku przy wózku rozwalonym, nie? dziesięć suszonych mięsek. Nice, nice. Bardzo dobrze, tak. I moi drodzy, moim planem, może niekoniecznie na, na odcinek, ale moim planem na, najprzy, na najbliższą przyszłość to jest dokończyć właśnie budowę tych struktur, czyli tutaj tego magazynu żywności <clears throat> i studni. I gdy to skończę, zaproszę pierwszego mieszkańca do swojej wioski, by tutaj pracował na siebie oraz na mnie. A będzie to, moi drodzy, myśliwy. Tak. Będzie to myśliwy, który będzie robił jedzonko. Tak, będzie polował na, na te sarny, króliki, inne kaczki, czy co tam pływa w tej wodzie. Być może niedługo uda mi się rybaka stworzyć, znaczy chatkę rybacką i zaprosić do, do, do swojej wioski rybaka. Więc tak to mniej więcej wygląda. Trzeba się wziąć za budowanie, trzeba ogarnąć te magazyny i tą y, studnię, która gdzieś tutaj, o tutaj będzie studnia, tak? Trzeba ją zbudować i trzeba zaprosić pierwszego właśnie człowieka do naszej wioski. Ale moi drodzy, to zrobimy w przyszłym odcinku, bo dzisiaj już jest ciemno, księżyc na horyzoncie i czas się kłaść spać. Tak więc ja was cieplutko żegnam, mam nadzieję, że ten króciutki odcinek, taki poglądowy troszeczkę spodobał się wam i zapraszam was na kolejny odcinek z gry Medieval Dynasty. Ja się z wami cieplutko żegnam i do zobaczenia w przyszłym odcinku. Trzymajcie się, cześć!